Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z serii Drogi do 99 Overall. Wiem, że musieliście długo na ten odcinek czekać, ale wszystkie sprawy się ostatnio strasznie na siebie nałożyły i po prostu nie miałem kompletnie czasu na nagrywanie. Zdaję sobie sprawę, że chcielibyście, aby filmy pojawiały się codziennie, ale niestety nie jest to możliwe, ponieważ YouTube nie jest moim jedynym zajęciem, mam też oczywiście inne obowiązki. To chyba tyle tytułem wstępu, teraz skupmy się na tym, co się dzieje na ekranie. Oczywiście okres przygotowawczy przepracowałem bardzo solidnie, udało mi się podwyższyć ogólny overall o prawie dwie oceny w górę. Zobaczymy, czy przyniesie to oczekiwany efekt, ponieważ w pierwszej kolejce zmierzymy się z ekipą Lisów, czyli aktualnym mistrzem kraju. Pierwsza groźna akcja miała miejsce już w trzeciej minucie spotkania, ładne podanie za linię obrony, ale dobrze wychodzę, skracam kąt i bronię te uderzenie. Tym razem przy piłce Maras, który łatwo ogrywa mojego obrońcę, ale uderza bardzo niecelnie. 20 minuta spotkania i dośrodkowanie z prawego narożnika trafiło prosto w moje ręce. 36 minuta spotkania, Okazaki podaje do Mendiego, ten w dziecinny sposób pogrywa mojego obrońcę, ale byłem na posterunku i dobrze obroniłem tą piłkę. Zobaczcie jeszcze powtórkę tej sytuacji. W 52 minucie spotkania przeciwnicy wywalczyli rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne, ale dobrze wychodzę i pewnie piąstkuję. Chwilę później Vardy uderza zza pola karnego, ale ten strzał po prostu nie mógł mnie zaskoczyć. 74 minuta spotkania to uderzenie zza pola karnego, ale ten strzał ląduje w trybunach. Kolejna akcja Lisów, tym razem Drinkwater uderza zza pola karnego, interweniują dosyć niepewnie, ale co najważniejsze skutecznie. Chwilę później znowu po raz kolejny zrobiło się groźnie pod moją bramką, zza pola karnego uderzył Mahrez, ale ten strzał przypominał bardziej podanie. Końcówka spotkania, doliczony czas gry i naprawdę mogło być groźnie pod moją bramką, ale ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Ocena meczowa za to spotkanie to 7,9, udało mi się zachować czyste konto, a co najważniejsze, udało nam się wygrać to spotkanie. Przejdźmy teraz do edycji mojej gwiazdy, ponieważ pisaliście mi o tym w komentarzach. Pamiętajcie, że ja zawsze czytam te komentarze. Trochę rzeczy udało mi się odblokować, trochę kupiłem w katalogu i postanowiłem od razu to sprawdzić. W końcu grając w Premier League trzeba jakoś wyglądać. Natomiast teraz skupmy się na spotkaniu ze Swansea, ponieważ czeka nas pojedynek polskich bramkarzy na Wyspach, bo jak wiadomo w ekipie Swansea broni Łukasz Fabiański. Pierwsza akcja gospodarzy miała miejsce w 26 minucie spotkania, ale tak naprawdę to zagrożenie w tej sytuacji nie było. 34 minuta spotkania to akcja Swansea środkiem boiska, uderzenie Sigurdssona zza pola karnego interweniuje na raty, ale ostatecznie piłka trafiła w moje ręce. Tym razem akcja lewą stroną boiska, kompletnie rozklepana obrona Tygrysów, jednak ten strzał był daleki od ideału.
Jesteśmy już w drugiej części spotkania, po raz kolejny bardzo składna akcja zawodników drużyny Łabędzi, ale byłem na posterunku i obroniłem to uderzenie. 71. minuta spotkania, uderzenie z bardzo dalekiej odległości, ale piłka leciała na tyle niewdzięcznie, że przez chwilę myślałem, że będzie to bramka sezonu. 84. minuta spotkania, uderzenie zza pola karnego, ale piłka ląduje na bandach reklamowych. Chwilę później kompletnie bezsensowne zachowanie ze strony mojego obrońcy, który sprokurował rzut karny. Nie wiem, co chciał przez to osiągnąć, nie potrafię znaleźć racjonalnego wytłumaczenia tej sytuacji. Do piłki podchodzi oczywiście Sigurdsson, próbowałem go w jakiś sposób rozproszyć, ale uderzył bardzo precyzyjnie i pomimo tego, że rzuciłem się we właściwy róg, to nie miałem kompletnie szans tego obronić. Zobaczcie jeszcze powtórkę tej sytuacji, bo naprawdę zabrakło niewiele. Ocena meczowa za to spotkanie to 7,4. Naprawdę szkoda, że nie udało nam się zdobyć 3 punktów, ponieważ przez większość czasu meczu to my prowadziliśmy grę. Ale taka jest piłka, a szczególnie realia Premier League. Ale nie ma co rozpaczać, skupmy się na kolejnym spotkaniu, ponieważ naszym przeciwnikiem będzie drużyna Manchester United. Na pewno będzie to ciężkie spotkanie, ale zrobimy wszystko, aby urwać punkty Czerwonym Diabłom. Pierwsza groźna akcja miała miejsce już w drugiej minucie spotkania, dośrodkowanie z narożnika boiska, ale dobrze wychodzę i pewnie piąstkuję. Tym razem akcja lewą stroną boiska, wrzutka Darmiana w pole karne, najwyżej skoczył Rashford, uderzył głową, ale w tej sytuacji skutecznie interweniowałem. Kolejna akcja w wykonaniu Czerwonych Diabłów, Rooney podanie do Rashforda, ten groźnie uderza na moją bramkę, ale dobrze sparowałem tą piłkę do boku. Zobaczcie jeszcze powtórkę tej sytuacji. Chwilę później kolejny atak gości, uderzenie zza pola karnego, ale byłem w tej sytuacji na posterunku. Z tego był oczywiście rzut rożny, ale dobrze wychodzę w górę i oddalam zagrożenie. W 30. minucie spotkania znowu zrobiło się groźnie i naprawdę nie wiem, w jaki sposób udało mi się obronić to uderzenie. Bardzo szczęśliwa interwencja, zresztą zobaczcie jeszcze powtórkę tej sytuacji, bo ja naprawdę nie wiem, jakim cudem udało mi się to obronić. Chwilę później po raz kolejny kompletne zamieszanie w moim polu karnym, jednak ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. 50. minuta spotkania i znowu w natarciu zawodnicy Manchester United, groźne uderzenie Darmiana zza pola karnego, ale pilnowałem tego krótszego słupka i dobrze interweniowałem. Chwilę później dośrodkowanie z rzutu rożnego, dobrze wyszedłem i pewnie interweniowałem. Ekipa Jose Mourinho kompletnie zepchnęła nas do defensywy, ale na szczęście ten strzał był bardzo słaby. 88. minuta spotkania i tym razem Danny Blind uderza zza pola karnego, interwencja po raz kolejny na raty, ale co najważniejsze, interwencja skuteczna. Tym razem akcja lewą stroną boiska, Paul Pogba uderza na moją bramkę, ale po prostu nie miało to szansy powodzenia. I to jeszcze nie był koniec, ponieważ zza pola karnego uderza Schneiderlin, jednak ta piłka nie była zbyt trudna do obrony.
Ocena meczowa ze spotkania to 8,3. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się zachować czyste konto. Zostałem wybrany zawodnikiem meczu i co najważniejsze, zdobyliśmy jeden punkt. Jak widzicie w tabeli Premier League Hull City zajmuje szóste miejsce i naprawdę, jeżeli chodzi o drużynę, która marzy o utrzymaniu w Premier League, to jest naprawdę bardzo dobra lokata. Przejdźmy teraz oczywiście do ogólnych wyzwań. Jak widzicie, ogólny postęp mojej gwiazdy to 3%. Na razie nie jest to zbyt dużo, ale powoli mój overall rośnie. Jak widzicie, na razie jest to 73. No i tutaj mamy ogólne, oczywiście podstawowe cele mojej gwiazdy. Jak widzicie, zobaczcie, zwróćcie uwagę na statystyki obronionych strzałów do straconych bramek. 27, także naprawdę widzicie, ile mam pracy w Hull City, także naprawdę był to dobry wybór, jeżeli chodzi o wybór klubu, bo naprawdę sytuacji nie brakuje. No a w tym odcinku to powoli byłoby to już na tyle. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj. Oczywiście nie zapomnij o wpadnięciu na fejsa, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.